Cholesterol mam ok, mam za wysokie trójglicerydy. Czego mam się bać? Powszechne pytanie na mój messenger.
I od razu tutaj też powiem, że bardziej się boję tej sytuacji niż odwrotnej. Wysokiego cholesterolu i niskich trójglicerydów, tego się generalnie raczej nie boją pacjentów, bo to jest do skorygowania, to nie problem. Ta sytuacja jest niebezpieczna, bo ona, tak jak mówię, pokazuje o niezdrowiu metabolicznym. Często pacjenci przyjmują leki, które obniżają cholesterol, czyli ktoś żre cukier, mówiąc bardzo delikatnie, bierze lek, bo myśli, no cholesterolu, ale żar cukier.
Na obniżenie poziomu cholesterolu.
Cholesterol będzie rósł jako coś, jakiś taki powiedzmy przylepiec, łatacz dziur.
No tak, tak jak ja powiedziałam w swoim programie, to jest szpachla.
Czyli, no to jest to tak, on będzie łata jak umie, a my go tam stłamsimy.
No to mamy te dziury niezałatane.
Gorzej załatane. Już parę badań było, pokazywało, że statyny pogarszają, bo to jeszcze mamy lipoproteiny inne niż HDL, LDL.
Tak, tak, mamy ten...
Nie będziemy w nie wchodzić, bo to byśmy gadali 4 godziny.
Nie, nie, tak.
Natomiast chodzi o to, że statyny potrafią podwyższyć te najgorsze lipoproteiny.